Cześć, witajcie ponownie. Dzisiaj mam dla Was odpowiednik przyrządu, który oferuję po raz pierwszy w katalogu numer trzynaście Avon. Jest to tak zwany ręczny depilator do twarzy. Myślę, że nie będę go już zakupować, ponieważ jestem już w posiadaniu niemal identycznego, jedynie się różni kolorystyką. Mam nadzieję, że funkcja jest <laughs> jego identyczna. Zakładam, że tak. Jak tak naprawdę ten depilator należy używać? Mamy tutaj oczywiście całą załączoną instrukcję, więc wyobraźmy sobie, że to jest nasza twarz. Ten depilator jest bardzo takim użytecznym, praktycznym urządzeniem. Możemy go zabrać wszędzie i łatwy jest naprawdę w użytku, jeżeli mamy gdzieś jakieś niechciane włoski na twarzy czy w jakichś innych partiach. Szczególnie są do twarzy, ponieważ tam włoski są miękkie i łatwo się takim depilatorem je usuwa. To wtedy wyginamy łuk, taki depilator, przykładamy do naszego miejsca, które jest problematyczne i następnie przesuwamy go w górę i w dół. Ja na przykład mam taki sposób, że kręcę sobie tylko jedną tą gałeczką i przesuwam dalej po wybranym obszarze. Wtedy włoski są jakby wkręcone, bo one się wkręcają w tą sprężynkę. Jak gdy ją nagniemy i nas zaczynamy przesuwać, to po prostu one wchodzą i zostają delikatnie usuwane za pomocą tej sprężynki. Ważne jest, żeby nie robić czegoś takiego, że wyginamy łuk, przykładamy do włosków, następnie prostujemy i wyrywamy. To po prostu nie działa, jest nieefektywne i trzeba się strasznie napocić, namęczyć. To jest błędny sposób używania tego przyrządu. Czyli jeszcze raz przykładamy, następnie albo przesuwamy w górę, w dół dwoma rękami, dwoma tymi rączkami po twarzy, albo po prostu możemy sobie jedną ręką przesuwać w konkretnym kierunku, w górę, w dół i to tak samo będzie działało. Jest to bardzo wygodne urządzenie, szybko usuwa duże partie włosków. Czy jest bolesne, czy nie, to zależy jak, którą część twarzy depilujemy oraz każda z nas ma też inną wrażliwość skóry, inne, inną grubość włosków, więc tak naprawdę jest to kwestia też indywidualna. Polecam Wam ten produkt, jest on w bardzo fajnej cenie za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także jeżeli macie jakieś problemy z włoskami na twarzy, to polecam do wypróbowania. Do zobaczenia, cześć!